Instalujemy się w tej chwili do transmisji i zapisu z koncertu, który będzie się odbywał na tej sali przy pomocy różnych kabelków, drutów, kamer i wszystkiego, co dotyczy telewizji. Jeszcze tylko przykleimy zaraz taką to do tego, to jest
Transmisja internetowa wymaga bardzo dużych przygotowań. Jest to bardzo dużo, pracuje przy tym bardzo dużo ludzi, bardzo dużo sprzętu. To wszystko trzeba skoordynować yy, i jakby panować nad, nad całą tą sytuacją, pomimo zmieniających się co chwilę warunków. Moim zadaniem jest spięcie tego wszystkiego do kupy, tak żeby yy, dało się jakby całe to przedsięwzięcie ogarnąć sprzętowo i trochę logistycznie. No i, i tyle. No. Plątanina kabli. Właśnie teraz yy, podpinam kamerę, jedną z trzech, która będzie pracować.
Jestem zainteresowana realizacją telewizyjną, dlatego że studiuję też ten kierunek, studiuję operatorstwo filmowe, to jest coś, z czym wiążę moją przyszłość. Tutaj w Styku mam okazję pouczyć się pracy właśnie tak bardziej od telewizyjnej strony, co jest, co jest naprawdę mega.
Główne moje zainteresowania skupiają się na operatorstwie filmowym, na całym jakby sztuce filmu, e, realizacji jakby różnych wydarzeń, promowaniu ich i tak jakby docierania do ludzi poprzez e, film. Moje miejsce w Styku, mimo że nie zajmuję się tym na co dzień, e, trzyma się operatorstwa i jednak pracuję za kamerą, jest to bliżej kamery.